W poprzednim odcinku była sztuczna skóra. No tak, ale jakoś musimy przenieść na nią wzór? Dokładnie. To będzie odcinek o przenoszeniu wzoru. Temat był omawiany dość szeroko na moim kanale. Były filmy o tym, jak to robić. Tutaj skupimy się na tym, co do tego będzie nam potrzebne. Niby temat prosty, potrzebujemy tylko kalkę hektograficzną i płyn do transferu. Proste, prawda? No nie do końca. Tutaj też przebyłem długą drogę, żeby wreszcie robić to dobrze. Na początku kupowałem oczywiście najtańsze kalki, bo przecież kalka to kalka, nieprawdaż? No nie do końca tak jest. Przy tych najtańszych kalkach wzór był słabo widoczny. Myślałem, że tak ma być na sztucznej skórze. Aż wreszcie kupiłem kalki firmy Spirit kupione w sklepie Kwadron. To zmieniło moje życie. Wzory były wreszcie wyraźne i widoczne. Później kupiłem drukarkę termiczną, która naprawdę przyspiesza proces przygotowywania wzoru. Kalki firmy Spirit również nadają się do takich drukarek. No dobra, a ten płyn do transferu wzoru? Tak naprawdę możesz użyć tu naprawdę wszystko. Intymny lubrykant, antyperspirant w sztyfcie, najtańsze płyny od Chińczyków. To wszystko już próbowałem i szczerze, oczywiście, że się da, ale polecam produkt o nazwie Elektrum. Jest dość drogi, mała buteleczka kosztuje cztery dychy, ale ta mała buteleczka wystarczy wam na kilka lat. I teraz tak naprawdę wystarczy kropeleczka Elektrum, rozsmarować na powierzchni, na której chcemy odbić wzór i gotowe. Pamiętaj, dasz za dużo płynu, wzór ci się rozpłynie. Dasz za mało, to ci się nie odbije. Na sztucznej skórze może to wyglądać tak, że ten płyn wyparował od razu, ale zaufaj mi, on tam jest. Nie trzeba dolewać. Żeby nasz wzór się nie ścierał za szybko, należy go wysuszyć. Mówię oczywiście o sztucznej skórze. Może użyć do tego suszarki, piekarnika lub czegoś innego, bądź kreatywny. Bez suszenia wzór będzie schnął nawet kilka dni. Dziękuję za wasze wsparcie w formie komentarzy, polubień, subskrypcji. Tak, wiem, że jakiś czas nie nagrywałem, ale na szczęście potraficie mnie zmotywować do dalszej pracy, za co wam naprawdę dziękuję, więc jeżeli podoba ci się to, co robię, to łapka w górę.